Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym wakacyjnym kąciku kolekcjonera, tym razem z Sopotu, gdzie znowu pokażę Wam kilka ostatnich tytułów, które dodałem do kolekcji. Tym razem między innymi z nowości Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, czyli ten bardzo chwalony tytuł, który właściwie od niektórych zbiera noty typu dziesięć na dziesięć. No ale z takich z kolei niszowych pozycji myślę, że warto wymienić Victory Heat Rally, moim zdaniem bardzo fajny tytuł nawiązujący chociażby do Outruna, do Lotusa, do takich gier z lat jeszcze dziewięćdziesiątych, może trochę nawet do Mario Kart, ale też widać naleciałości chociażby z Ridge Racera czy Sega Rally, no bardzo tam jest wiele tych tytułów pomieszanych, natomiast stylistycznie to bardzo przypomina chociażby Mario Kart czy Outruna. Według mnie bardzo fajny tytuł, no ale szczegóły oczywiście za chwilę. No i jeszcze z innych pozycji myślę, że też, że warto wspomnieć o remasterze Dead Rising, który jest godny uwagi, bo to jest praktycznie jak remake. No i jeszcze chociażby dodałem Elden Ringa, no nie jestem fanem może ja Souls-like'ów, natomiast stwierdziłem, że ten tytuł trzeba mieć w kolekcji, no a pojawiła się ciekawa okazja na nówkę w folii z dodatkiem, więc postanowiłem, że po ten tytuł również się schylę. Po więcej szczegółów zapraszam już Was za chwilę, gdzie już bardziej właśnie szczegółowo omówimy sobie pokazane przed chwilą pozycje. Zaczniemy od niepozornego tytułu, a mianowicie Victory Heat Rally, którego ja kupiłem w takiej edycji Champion Edition. Mamy tutaj plakat, który prezentuje nam pojazdy dostępne w grze i brelok w środku również możemy znaleźć. Natomiast sam tytuł to są świetne retro wyścigi w stylu takich salonów arcade gdzieś tam z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Już na pierwszy rzut oka widać, że mamy tutaj sporo naleciałości chociażby z Outruna, natomiast model poślizgów bardzo przypomina z kolei Mario Kart. Z kolei oprawa graficzna czy dźwiękowa, tutaj jest sporo nawiązań chociażby do Ridge Racer, moim zdaniem najbardziej do Revolution, do tej części, czyli dwójki, no i do Sega Rally tak samo. Muszę powiedzieć, że dla mnie Victory Heat Rally to jest dosłownie odkrycie tych wakacji. Naprawdę bardzo fajnie pobawiłem się z tym tytułem przez kilka ładnych godzin. Myślę też, że dostarczę Wam jeszcze oddzielną recenzję, bo tak mocno mi się ta gra spodobała, że chcę o niej szerzej poopowiadać. Natomiast tutaj wspomnę Wam o tym, że zapłaciłem za tę edycję sto trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, kupowałem na Allegro. No i też myślę, że warto wspomnieć, że to był tytuł swego czasu też oferowany na stronie Limited Run Games. Tam bodajże on chodził po czterdzieści dolarów plus około dziesięć wysyłka, więc prawda jest taka, że jeśli kupowalibyśmy z tamtej strony, to pewnie około dwóch stówek byśmy się zakręcili, jeśli chodzi o cenę. Natomiast tutaj około sto czterdzieści złotych za nówkę w tego typu edycji to moim zdaniem jest bardzo dobry deal, no tym bardziej, że właśnie sama gra zdecydowanie się broni. Mamy tu świetny wakacyjny klimat, bardzo dobry model jazdy, też sporo urozmaiceń, bo oprócz standardowych wyścigów mamy też sporo zadań pobocznych, które tutaj określane są jako jokery, gdzie mamy trochę właśnie naleciałości chociażby z Outruna dwa czy Outrun Coast to Coast, gdzie mamy tego typu zadania, że na przykład musimy minąć ileś tam bramek, ileś samochodów albo ileś pachołków potrącić, czy też uważać chociażby na latające spodki U F O. No widać, że tutaj pomysłów twórcom nie brakowało. Przede wszystkim gra broni się świetną grywalnością, świetnym klimatem właśnie tych salonów arcade, retro gdzieś tam z lat dziewięćdziesiątych. No i dodatkowo jeszcze mamy fajnie poprowadzony tryb Championship, który pozwala nam przejść przez kilka takich mapek, trochę znowu w stylu Super Mario Bros. Natomiast tam też co jakiś czas rywalizujemy powiedzmy z bossami, a jeśli ich pokonamy, to oni się odkrywają jako postacie do wyboru. No naprawdę bardzo fajny tytuł i szerzej o nim jeszcze opowiem w najbliższych dniach, także możecie spodziewać się pełnej recenzji. A teraz przejdźmy już do absolutnej perły tego roku, czyli Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Gra od francuskiego studia, która jest właściwie hołdem dla J R P G ów gdzieś z lat dziewięćdziesiątych, bardzo przypomina serię Final Fantasy, dawną oczywiście, a raczej ja chciałbym, żeby tak właśnie najnowsze finale wyglądały, a nie szły w tym dziwnym kierunku, w którym ostatnio podążają. Natomiast wracając do naszej ekspedycji trzydzieści trzy, trochę zwlekałem z jej zakupem, dlatego że tłumaczyłem sobie to tak, że nie będę miał specjalnie aż tak dużo czasu na granie, a tutaj przejście przynajmniej tego głównego wątku to jest około trzydzieści godzin. Zresztą na samym początku też były nawet problemy z dostępnością, bo gra została tak dobrze oceniona przez branżę i zdobyła tak dużą sławę, że chwilę po premierze było ciężko ją w ogóle dostać na rynku, nawet w normalnej cenie. Natomiast po kilku tygodniach sytuacja się w miarę unormowała i ostatnio pojawiły się pierwsze promocje. Ja akurat kupiłem za sto sześćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy nówkę w folii i w momencie mojego zakupu była to chyba najniższa historycznie cena, ale nieważna jest tak naprawdę cena, to jest tak świetny tytuł, który już właściwie od pierwszych minut porusza. Prolog, który potrafi praktycznie wyciskać łzy, no jest tak tutaj dużo emocji różnego rodzaju, tak mamy to świetnie napisane, tak też jest genialnie zagrane, bo mamy tutaj soundtrack, który jest dosłownie powalający, bym powiedział, że ogląda się to wszystko naprawdę z zapartym tchem i ze szczęką na samej ziemi. Możecie mi wierzyć, że ja tutaj absolutnie nie przesadzam. Jeśli śledziliście materiały przedpremierowe, to pewnie fabuła jest wam pokrótce znana, natomiast ja tutaj zarysuję jej przynajmniej cząstkę, absolutnie nie ujawniając niczego, żadnych tutaj spoilerów nie będzie. Natomiast musicie wiedzieć, że w całym tym świecie, który przemierzamy, jest taka istota zwana malarką. Gdzieś tam przy odległym monolicie ona co roku rysuje kolejne, coraz niższe liczby, no i w momencie, kiedy to się stanie, osoby w wieku takim jak ta liczba w jakimś sensie się rozpływają w powietrzu i co roku w kierunku tej istoty zwanej malarką wyrusza ekspedycja złożona z tych ludzi, którzy już w następnym roku mieliby doczekać się też tego rozpłynięcia się w powietrzu, no i próbują tę wspomnianą malarkę powstrzymać albo przynajmniej ułatwić drogę kolejnej ekspedycji, bo prawda jest taka, że do tej pory wszystkie ekspedycje poniosły porażkę i nie udało się im powstrzymać tej malarki. Natomiast ta bieżąca nasza ekspedycja właśnie nosi numer trzydzieści trzy, tak jak tytuł nam wskazuje. I właściwie na tym ja zakończę omawianie fabuły, bo nie chcę wam absolutnie tutaj niczego psuć. Sam jestem tak naprawdę dopiero po około pięciu godzinach gry, natomiast to, co zobaczyłem do tej pory, no muszę wam powiedzieć, że dla mnie pierwsze wrażenie to jest dziesięć na dziesięć. Czegoś tak dopracowanego w gatunku J R P G no nie widziałem właściwie od lat. Jedyne, na co niektórzy marudzą, to jest być może liniowość całej gry, dlatego że rzeczywiście mamy tutaj dość wąskie korytarze, którymi się przemieszczamy.
po tych wszystkich mapach, natomiast nie jest to tak naprawdę istotne. Ja muszę powiedzieć, że jestem absolutnie zachwycony systemem walki, dialogami, postaciami, fabułą, soundtrackiem, właściwie wszystkim powiedziałbym. Walka, mimo tego, że jest w systemie turowym, co być może część graczy odrzuci, natomiast możecie mi wierzyć, że no dajcie jej szansę, dlatego że to i tak wszystko wygląda dynamicznie. Mamy system uników i kontr, które co prawda trochę przypominają patent zastosowany swego czasu w Sea of Thieves, natomiast tutaj według mnie jest to zrealizowane jeszcze lepiej. Sami oprócz tego, że atakujemy, leczymy się, wykorzystujemy różnego rodzaju magię, to też możemy właśnie unikać ataków przeciwników, natomiast oczywiście wcale to nie jest łatwe, dlatego że to okienko czasowe, kiedy mamy czas na reakcję, jest bardzo niewielkie. No i oczywiście w przypadku bossów czy tych trudniejszych przeciwników jest jeszcze węższe, natomiast jest to wszystko dopracowane absolutnie do perfekcji. Mamy też świetnie napisane postacie, które do nas dołączają albo z którymi się stykamy. Mamy też zwroty akcji, których jest w sumie dużo. Natomiast najważniejsze jest moim zdaniem to, że fabuła jest tak świetna i aż szkoda, że nie mogę wam tutaj nic zdradzać. Natomiast możecie mi wierzyć, że przeżyjecie tutaj praktycznie wszystko. Są sceny, które praktycznie rozdzierają serce, są takie, które wywołują uśmiech, a nawet potrafią podnieść na ducha. Do tego mamy mechaniki rozwoju postaci, które są bardzo rozbudowane i ciekawe. I najlepsze jest to, że gra cały czas stara się dokładać kolejne mechaniki. Właściwie nigdy nie możemy tutaj czuć się komfortowo. Czasami, gdy już wydaje nam się, że wszystko wiemy, zostanie nam dołożone coś nowego. A poziom trudności, mimo tego, że potrafi być wysoki, to jest absolutnie sprawiedliwy. I też ciekawostką jest to, że nawet mamy tutaj drobny element Souls-like'ów, mianowicie specjalne flagi pozostawiane przez poprzednie ekspedycje. Niby one pełnią rolę checkpointów, natomiast można w nich również odpocząć, ale jeśli odpoczniecie i odnowicie zdrówko, no to również odnowicie pokonanych już wcześniej wrogów, ale z drugiej strony wiadomo, jak to w J R P G-ach, czasami warto powalczyć nawet z tymi samymi wrogami ileś tam razy, żeby podbijać statystyki naszych postaci. No i do tego wszystkiego mamy też świetną oprawę graficzną, chociaż oczywiście twórcom było tutaj pewnie łatwiej ze względu na liniowość i pewnie to nie jest poziom gier triple A, natomiast szczerze mówiąc, jeśli tak mają wyglądać gry typu podwójne A, to ja jestem zdecydowanie na tak i oby jak najwięcej tego typu produkcji. Pierwsze wrażenia, tak jak wam wspomniałem, są rewelacyjne i ja już nie mogę doczekać się dalszej części. Na pewno do Clair Obscur jeszcze wrócę, bo jest to tytuł, który nie bez powodu już jest nazywany grą roku. Jeśli jeszcze nie kupiliście, myślę, że nie powinniście wahać się nawet minuty dłużej. Na swoim ekranie widzicie już kolejny świetny tytuł, tym razem The Pathless od studia Giant Squid. To są twórcy między innymi Abzu, być może mieliście styczność z tym indykiem, natomiast oni naprawdę potrafią dostarczyć klimatyczne gry, a Pathless jest dla mnie kolejną bardzo przyjemną niespodzianką. Ja tak naprawdę ten tytuł już kupiłem kilka miesięcy temu, zapłaciłem za niego na Allegro pięćdziesiąt dziewięć złotych, była to nówka w folii i trochę czekała na swoją kolej, natomiast jak już zacząłem w nią grać właśnie kilka dni temu, to muszę wam powiedzieć, że chciałem włączyć na jakieś piętnaście trzydzieści minut, żeby zobaczyć, jak tutaj wygląda wydajność na Switchu dwa, a skończyło się tak, że za jednym zamachem ukończyłem około połowę gry, potem jeszcze oczywiście siedziałem dłużej, natomiast The Pathless to też był tytuł, który miał problemy, jeśli chodzi o płynność na pierwszym Switchu.
Tamta gra dosyć często rwała i właściwie utrudniało to rozgrywkę, natomiast tutaj myślę, że warto podkreślić, że na Switchu dwa chodzi prawie że w niezachwianych sześćdziesięciu klatkach. Jakieś drobne spadki płynności od święta się zdarzają, ale tutaj już możemy mówić o tym, że to nie przeszkadza w graniu i można z tym żyć, a na Switchu pierwszym bywało z tym różnie i myślę, że warto tutaj wspomnieć, że fabuła opowiada nam o pewnego rodzaju łowczyni, która jest no, ostatnią nadzieją na uwolnienie krainy spod panowania mroku, czy też ciemności, czy też specjalnej istoty, która tutaj zawładnęła tym światem. Nasza bohaterka ma łuk, przy pomocy którego walczy, no i dość szybko spotyka też specjalnego orła, który jej pomaga w całej tej wędrówce. Może trochę ją unosić w powietrzu, też w dalszej części gry podlatywać wyżej, no i pomagać chociażby w tym, że przenosić nam przedmioty i czasami też pomagać w zagadkach środowiskowych. Fabuła nie jest oczywiście w tej grze najważniejsza. Właściwie opowieść jest dosyć szczątkowa, natomiast gra tak naprawdę stoi rozgrywką i też jest ciekawostką to, że właściwie od początku nie jesteśmy specjalnie uczeni tego, jak mamy grać, to znaczy jest oczywiście jakiś skromny samouczek, gdzie mamy podstawowe przyciski tam wymieniane, za co który przycisk odpowiada, natomiast później musimy już radzić sobie sami i w jakimś sensie samemu odkryć, co należy tutaj robić, żeby w ogóle popchnąć całą akcję do przodu. Rozgrywka polega tutaj na tym, żeby znajdować specjalne medaliony, oczywiście żeby je zdobyć też trzeba rozwiązywać zagadki, natomiast jeśli będziemy już mieć te medaliony, to zanosimy je do wysokich wież, które potem po tego typu odblokowaniu rozświetlą mrok nad częścią krainy. No i też warto wspomnieć o tym, że nasza bohaterka posiada specjalną moc, która potrafi zmieniać kolorystykę tego świata i możemy się zmieniać na taki jaskrawy tryb, gdzie podświetlane są elementy, z którymi można wejść w interakcję, na przykład na żółto albo na czerwono te najważniejsze obszary, najczęściej opanowane właśnie przez ten mrok, albo takie, gdzie możemy znaleźć te wspomniane wcześniej medaliony, czy też różnego rodzaju skarby. W ogóle nie ma tutaj mapy, więc musimy samemu podróżować, natomiast potem jak już uzyskujemy dostęp do tego wspomnianego orła, to jest to dosyć naturalne, bo możemy w każdej chwili podlecieć sobie wyżej i z góry obejrzeć sobie całą krainę, którą mamy tutaj do dyspozycji. No i co jakiś czas trafiają się też walki z bossami, bo w pewnym momencie przejdziecie do takich trzech większych obszarów opanowanych przez, powiedzmy, bóstwa, które są też opanowane przez te siły mroku. No i jeśli już zdejmiecie mrok z tych wspomnianych wcześniej wież, to uzyskujecie właśnie dostęp do walki z bossem, które też są, muszę powiedzieć, ciekawe, podkręcają tempo, bo tak naprawdę gra, jeśli chodzi o ten taki tryb w otwartym świecie, jest dosyć wolna. Co prawda oczywiście możemy korzystać z naszego łuku i celować w takie specjalne znaczniki, które nam podbijają szybkość naszej postaci, więc w sumie można tutaj pędzić, natomiast tempo nie jest duże. Podczas standardowej rozgrywki można spokojnie oddać się eksploracji, która też co jakiś czas jest przetykana najazdem jednego z tych wspomnianych bossów, co trochę przypominało mi tryby najazdowe w Bowser Fury, gdzie też musieliśmy w jakimś sensie odpierać tam ataki bossa, a tutaj musimy dotrzeć do orła, który gdzieś leży, a my musimy przedrzeć się do niego skradając się i po prostu pozostawać w jakimś sensie w cudzysłowie w cieniu. Muszę wam powiedzieć, że dla mnie The Pathless to jest kolejna świetna gra, kolejny właściwie ukryty skarb w bibliotece Nintendo Switch, chociaż tak naprawdę na P S cztery też tę pozycję można było swego czasu ogrywać.
Oczywiście, że jest to gra specyficzna, która pewnie nie każdemu przypadnie do gustu, bo mamy tutaj sporo elementów rozgrywki, które musimy właściwie domyślić się sami. Tutaj nie mamy jakichkolwiek znaczników czy podpowiedzi, które by nam sugerowały, jak należy coś wykonać. Wszystkiego musimy domyślić się sami. Natomiast ma w sobie ten tytuł coś magicznego, nie pozwala oderwać się od ekranu. Ja jestem z tego zakupu bardzo, bardzo zadowolony. Kolejny w jakimś sensie hidden gem dodany do kolekcji. No a kolejnym tytułem, który już oglądacie na ekranie, jest Elden Ring Shadow of the Erdtree Edition, czyli edycja z oficjalnym dodatkiem do Elden Ringa, który ukazał się w roku ubiegłym. Pojawiła się całkiem niezła moim zdaniem promocja na Allegro, bo nówkę w folii kupiłem za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Niestety jeśli chodzi o ten dodatek Shadow of the Erdtree, no to jest to tylko kodzik do pobrania w pudełku. Niestety nie mamy tego dodatku na płycie, a szkoda. Natomiast jeśli chodzi o sam tytuł, to oczywiście specjalnie go pewnie Wam przedstawiać nie muszę. Ja wielkim fanem Souls-like'ów, jak pewnie wiecie, nie jestem i kupiłem ten tytuł bardziej do ogrania kiedyś tam w przyszłości. Pewnie się skończy na tym, że latami do niego nie usiądę, natomiast muszę powiedzieć, że ograłem sobie dwie, trzy pierwsze godziny i nawet ja, który za tego typu grami raczej nie przepadam, i tak jestem w stanie wyczuć tutaj bardzo wysoką jakość tej produkcji. Dla wielu graczy gra roku bodajże dwa tysiące dwudziestego drugiego, gra, która na Metacritic cały czas ma średnią not dziewięćdziesiąt sześć procent, to jest bardzo wysoki pułap. Natomiast na tego typu produkcję po prostu potrzeba przygotować sobie bardzo dużo czasu wolnego, dlatego że gra potrafi wycisnąć krew, pot i łzy ze względu na swój ultra wysoki poziom trudności, chociaż oczywiście niektórzy twierdzą, że już Elden Ring to wcale nie jest tak trudny jak dawne Soulsy. Nie mnie to oceniać, natomiast taki tytuł na pewno warto mieć w swojej kolekcji. A kolejny tytuł, który już oglądacie, to The House of the Dead Remake Limit Dead Edition, czyli taka specjalna edycja na PlayStation pięć, która zawiera tekturowe opakowanie, w nim taką specjalną wkładkę pseudo trzy D, żeby z boku się to wszystko ciekawie prezentowało, a jeszcze w samym pudełku mamy tekturowe figurki i jeszcze jakieś naklejki. No generalnie trochę śmieciuszków tu jest, natomiast sama gra szału podczas swojej premiery nie zrobiła. Nie był to najbardziej udany remake, zresztą za który odpowiedzialne jest polskie studio. Tytuł cierpiał na bugi, miał też problemy z płynnością animacji, zresztą nawet teraz jak sobie go ogrywałem, to nawet na PlayStation pięć chrupnięcia cały czas się zdarzają. Natomiast przede wszystkim myślę, że kuleje sterowanie, dlatego że przecież najnowsze telewizory nie obsługują już light gunów, jak to było kiedyś w epoce powiedzmy Saturna. No i musimy grać przy pomocy pada i co prawda tutaj mamy kilka opcji do wyboru. Możemy grać standardowo przy pomocy analogowej gałki, poruszać celownikiem, co według mnie trochę mija się z celem, bo to przecież nie do tego trybu ta gra została kiedyś zaprojektowana. Możemy też skorzystać z trybu związanego z żyroskopem pada DualSense, czyli wychylając pada możemy tutaj sterować tym celownikiem i niestety to również nie jest najwygodniejszy system sterowania, bo gra nie łapie niestety niektórych naszych ruchów i co chwilę trzeba w jakimś sensie sobie to wszystko resetować, korygować i dalej nie działa to najlepiej i niestety utrudnia granie, takie są fakty. Ja kupiłem sobie tę edycję ze względu na niską cenę, którą znalazłem, mianowicie zapłaciłem siedemdziesiąt trzy złote za nówkę w folii na Allegro, a ostatnio już używki potrafiły chodzić zarówno w wersji na P S pięć, jak i Switcha za ponad sto złotych, więc postanowiłem, że się w końcu skuszę, natomiast czy polecam? Niespecjalnie.
A kolejne wydanie, które już oglądacie, które też jest powrotem do przeszłości, to Soul Reaver jeden i dwa Remastered, czyli powrót do serii, którą pamiętamy jeszcze z epoki czy PlayStation jeden, czy też w przypadku dwójki z PlayStation dwa. Soul Reaver to były w swoim czasie bardzo udane produkcje. Tutaj postanowiłem, że złożę preorder na taką specjalną edycję Deluxe, wydaną w związku z dwudziestą piątą rocznicą istnienia tej marki. No i w środku tutaj oprócz samej gry mamy też steelbook, mamy też artbook dosyć gruby, który Wam tutaj pokażę na kilku ujęciach, żebyście mogli zobaczyć, jak to się prezentuje. No i soundtrack na dwóch płytach C D, także dość bogate wydanie. Natomiast jeśli chodzi o samą grę, to oczywiście mamy zremasterowane dwie pierwsze części Soul Reavera i muszę powiedzieć, że akurat w tym przypadku są to dosyć proste remastery, to znaczy my możemy się przełączać w każdej chwili pomiędzy oryginalną wersją, jak i tą zremasterowaną. Ja tutaj na ekranie akurat będę Wam pokazywał Soul Reaver dwa, no i biorąc pod uwagę te ujęcia, które teraz widzicie na swoim ekranie, to możecie spostrzec, że nie ma tutaj nie wiadomo jak dużego podpakowania tych tytułów. Właściwie mamy mocno odświeżone modele postaci, natomiast jeśli chodzi o samo otoczenie, to czasami ciężko jest dostrzec, która to wersja jest ta niby zremasterowana, a która oryginalna. Natomiast jeśli chodzi o same gry, to wydaje mi się, że one się bronią po latach. Oczywiście trzeba zaakceptować dosyć archaiczny już jak na dzisiejsze czasy system sterowania, natomiast jeśli uda się Wam przejść te pierwsze lokacje i poziomy, to gry później rozwijają skrzydła i naprawdę warto dać im szansę. Według mnie warto się na ten remaster skusić. Ja, tak jak już Wam wspomniałem, zamówiłem go w preorderze, zapłaciłem sto dziewięćdziesiąt dwa złote przecinek czterdzieści trzy grosze na Amazonie. Natomiast jeśli nie interesują Was te wspomniane dodatki, to da się kupić samą grę zdecydowanie taniej, gdzieś w okolicach stu dwudziestu dziewięciu złotych. Teraz w formie przerywnika krótko Wam pokażę figurkę Amiibo z The Legend of Zelda Wind Waker, którą kupiłem za czterdzieści osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Myślę, że to była całkiem przyzwoita promocja. No a jest to figurka z gry właśnie Wind Waker, czyli z jednej z moich ulubionych części, jeśli chodzi o serię The Legend of Zelda. Pokazywałem Wam już w jednym z poprzednich kącików kolekcjonera, że kupiłem też swego czasu Toon Linka, czyli tę kreskówkową postać Linka, głównego bohatera gry, która została wykonana bardzo solidnie. No a Zelda, którą oglądacie już na ekranie, też myślę, że może się podobać. Zwracają uwagę drobne detale i myślę, że te dwie figurki będą do siebie pasować na półce idealnie. A już na sam koniec, jeśli chodzi o gry, zostawiłem Dead Rising Deluxe Remaster, czyli tytuł, który ukazał się w poprzednim roku, no i był traktowany przez wielu fanów z dużym namaszczeniem, dlatego że wielu graczy mówiło o tej grze, że to bardziej wygląda jak remake, a nie remaster. Natomiast jeśli chodzi o mechaniki rozgrywki, to mamy tutaj takie trochę połowiczne odświeżenie, więc jednak moim zdaniem bliżej tutaj określeniu jednak remaster, a nie remake. Natomiast jeśli chodzi o oprawę graficzną, to została ona bardzo mocno odświeżona. Oryginał, z tego co pamiętam, ukazał się w dwa tysiące szóstym roku i był w swoim czasie ekskluzywem dla Xboxa trzysta sześćdziesiąt od Capcomu. Wielu posiadaczy PlayStation trzy zazdrościło tej pozycji Xboxowcom, bo była ona naprawdę świetna w swoim czasie, natomiast po czasie też trzeba powiedzieć, że dość mocno się zestarzała, zwłaszcza jeśli chodzi o system sterowania, eskortowania też ocalałych, ale też przede wszystkim walkę, dlatego że nasz bohater podczas celowania nie mógł chodzić. To był jeszcze ten etap w grach Capcomu, chociażby nawet jeśli chodzi o Resident Evil, gdzie niestety nie mogliśmy się poruszać podczas celowania albo mogliśmy poruszać się w żółwim tempie. Tutaj zostało to akurat odświeżone, więc możemy sobie spokojnie się przemieszczać, celując z broni do przeciwników. No i też między innymi system autozapisu został poprawiony, mamy lepiej poustawiane checkpointy, mamy też możliwość manualnego save'owania w kilku slotach, więc na pewno oszczędzimy sporo backtrackingu, bo w oryginale trzeba było niektóre sekcje powtarzać wiele razy, jeśli akurat na przykład gra zapisała się w tak niefortunnym momencie, że mieliśmy mało czasu na wykonanie jakiegoś zadania. Natomiast jeśli chodzi o ogrywanie całego tytułu, to muszę powiedzieć, że bawiłem się naprawdę dobrze. Co prawda pograłem na razie raptem ze trzy godzinki, natomiast poczułem znowu ten klimat sprzed lat, kiedy to nasz bohater przedzierał się przez to słynne centrum handlowe, bo mamy tutaj niby taki pseudo otwarty świat, natomiast poruszamy się po jednej dużej lokacji, czyli tej wielkiej galerii handlowej składającej się z kilku pięter. No i oczywiście nasze zadania polegają na tym, żeby przemieszczać się często od punktu A do B, żeby wyjaśniać całą tę historię, jak doszło do tej całej epidemii, że mamy w miasteczku takie zatrzęsienie zombiaków. No i oczywiście spotykamy różnego rodzaju postacie drugoplanowe, poboczne, mamy też pewnego rodzaju psychopatów, z którymi walczymy i to akurat się moim zdaniem średnio zestarzało, dlatego że oni są niestety gąbkami na pociski. To znaczy nie ma w tych walkach wszystkich specjalnej filozofii, po prostu władowujemy odpowiednią liczbę pocisków i tyle. No i też można pomarudzić właśnie na to wspomniane eskortowanie ocalałych, bo mimo że twórcy zarzekają się, że zostało to sporo poprawione względem oryginału, to dalej potrafi irytować i na dzisiaj niestety jest już dość mocno archaiczne i właśnie pod tym kątem nie można moim zdaniem mówić o tej grze jako o typowym remake'u, bo tego typu bolączki po prostu powinny zostać w remake'u poprawione. A tutaj mamy po prostu bardzo ładną oprawę na Resident Evil Engine, czyli na tym silniku graficznym Capcomu. Odświeżone to zostało wszystko do współczesnych standardów i według mnie prezentuje się bardzo dobrze, chociaż niektórzy narzekają na samą postać głównego bohatera, który według wielu fanów wygląda starzej niż w oryginale, natomiast to już moim zdaniem są drobnostki. Najważniejsze, że cały tytuł jest grywalny i warto po niego sięgnąć, a jeśli mieliście styczność z oryginałem, to myślę, że z przyjemnością sobie odświeżycie tego typu remaster. Ja zapłaciłem za niego sto dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i kupowałem jako nówkę w folii. No i w ten oto sposób dojechaliśmy do końca najnowszego kącika kolekcjonera. Myślę, że sporo ciekawych tutaj tytułów zobaczyliście. Natomiast jeszcze raz Wam wspomnę, że na wyróżnienie zasługuje oczywiście Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Nie mam jeszcze co prawda wielu godzin w tej pozycji, ale już widzę, że to będzie naprawdę dobry tytuł, y, zasługujący na bardzo wysoką notę. Natomiast z tych niszowych perełek Victory Heat Rally, naprawdę jeszcze raz Wam o tym tytule tutaj przypomnę, bo zdecydowanie warto go kupić, zwłaszcza jeśli jesteście fanami takich gier retro wyścigowych gdzieś z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Moim zdaniem absolutna perełka i warto ten tytuł dodać do swojej kolekcji. Oczywiście jeśli mieliście styczność z tymi tytułami albo podobają się Wam, napiszcie, jakie są Wasze wrażenia w komentarzach. Natomiast ode mnie to tyle w tym kąciku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych tego typu materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.